Zakład Mechaniki Elektromechaniki Samochodowej Piotr Mórz, Kraśnik, ulica Podleska sześć.
Wystawa fotograficzna pod tytułem Kamień, woda, drzewo, ziemia jest kolejną ekspozycją prezentowaną w filii numer jeden Miejskiej Biblioteki Publicznej w dzielnicy fabrycznej Kraśnika. Tym razem autorką prac jest pani Elżbieta Komarnicka.
Od piątego sierpnia w Kraśnickiej Bibliotece można oglądać wystawę Kamień, woda, drzewo, ziemia. Ekspozycja przedstawia pejzaże głównie z zagranicy. Autorka wystawy fotografowaniem zajmuje się amatorsko. Fotografie przeważnie wykonuje podczas wyjazdów. Należy dodać, że z Kraśnikiem pani Elżbieta związana była już w latach szkolnych.
Urodziła się ona w Wilczukach, obecnie jest to Białostockie, kiedyś była to Białoruś. Później przeprowadziła się do Kraśnika, w Kraśniku ukończyła szkołę podstawową, ukończyła tutaj liceum ogólnokształcące imieniem Mikołaja Reja. Dlatego czuję się bardzo silnie związana z Kraśnikiem i właśnie dlatego tutaj chciała zaprezentować swoje prace. Zawodowo jest ona tłumaczką języka hiszpańskiego. Na swoim koncie ma już blisko dwadzieścia tytułów przetłumaczonych książek. Właśnie w naszych zbiorach mamy takie jej dwie książki przetłumaczone przez nią.
Oprócz fotografii pani Elżbieta zajmuje się również ceramiką i wykonuje ikony mozaiką. Wystawę tę można oglądać do dwudziestego szóstego sierpnia, natomiast po tej ekspozycji pracownicy Miejskiej Biblioteki Publicznej przewidzieli kolejną.
We wrześniu będziemy mieli jeszcze jedną wystawę również fotografii. Będzie to wystawa pod tytułem Kraśnik znany i nieznany. Będą to stare fotografie Kraśnika.